Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kolejny odcinek z serii Pythona. Dalej męczymy moduł Turtle, czyli moduł żółwiowy i ostatnio poznaliśmy komendy FD, komendę FD, komendę RT, komendę LT i komendę BK, które służą nam do przemieszczenia do przodu, do tyłu, obrotów w lewo i obrotów w prawo. Oczywiście przypominam, że można także używać ich pełnych, pełnych nazw, ale jest to zapis dłuższy i bardziej monotonny. Dlatego ja wolę to robić krócej. Dzisiaj chciałbym sobie, żebyśmy nauczyli się podnosić i opuszczać pisak. O co chodzi z tym podnoszeniem i opuszczaniem pisaka? Jak teraz bym pisał komendę FD100, to żółw zrobił nam taką oto kreskę. No dobra, ale czyli on domyślnie jest ustawiony tak, że zostawia ślad, czyli jest opuszczony. Ale można też zrobić w taki sposób, żeby on nie zostawiał śladu. Do tego służy nam komenda penup. Możemy takie komendy użyć, a możemy napisać po prostu pu i to wyjdzie nam na to samo. I tutaj zobaczcie, ta komenda, czy ta funkcja nie posiada żadnych wartości. Następnie co zrobię? Następnie przemieszczę sobie i teraz opuszczę naszego żółwia, czyli pendown, pendown, nawet macie pendown, albo po prostu pd, tylko może nie tak. I jeszcze może bym dodał może po tym jeszcze raz FD100. Ctrl C, Ctrl V, wygodne, można kopiować. Zapiszmy to i spróbujmy odpalić. Zobaczcie, pojawił się error. Nasz pierwszy error w tym odcinku. O co chodzi? Chodzi o to, że on nie wie, nie traktuje spacji jako odstępu od komendy. Trzeba mu to powiedzieć, że jest odstęp od komendy i to będziemy robić za pomocą średników. I teraz jak to zrobimy sobie w ten sposób, to nam zadziała. Jak widzicie, zrobił nam linię przerywaną. Zwróćcie uwagę, że jak dawałem w ten sposób, to nie potrzebowaliśmy żadnych średników. Dalej robił to samo. Jeżeli robimy coś w jednym wierszu, no to musimy zastosować tutaj średnik.
Ok, w tym odcinku to może jeszcze jedną rzecz bym powiedział, bo na razie jeszcze jest dość krótko. Komentarze. Czyli możemy sobie dodawać tekst, który będzie nam tylko mówił, co dana rzecz robi, ale w sumie nie będzie wpływał na sam program. I komentarz może być tylko w jednej linijce. Zrobimy to za pomocą hasza. Taka kratka nad trójką. I tutaj zobaczcie, wpisałem sobie linia przerywana. I zwróćcie uwagę, że to nie wpłynęło w ogóle na to, co nasz żółw zrobił. To jest tylko komentarz taki od nas, żebyśmy wiedzieli, co tu się dzieje. Ale teraz, jeżeli bym to sobie skopiował to wszystko, co zrobiłem i wstawił, a potem stwierdziłbym, że jednak nie chcę, żeby dalej robił, to mogę kilka linijek wyłączyć. I to mogę wyłączyć za pomocą albo dwóch czy trzech, zaraz sprawdzimy, nigdy nie pamiętam, trzech cudzysłowi, albo trzech apostrofów. I odtąd dotąd wszystko, co tutaj jest, jest niedziałające. Żeby wam udowodnić, że to działa, przejdę najpierw do, przesunę się troszkę, BK 200 i pokażę wam, że i coś tutaj nie tak zrobił jeszcze. A, bo tutaj nie podniosłem pisaka. Dobra. Pen up, pen down. I w tym momencie przesunął, ale tego nie zrobił. Jak teraz wyłączę ten komentarz w ten sposób, to zwróćcie uwagę, że teraz wykona nam więcej. Oczywiście wyszedł za planszę, ale dalej udowodnił, że zrobił więcej. Ok, czyli na dzisiaj poznaliśmy komentarze i komendy pen up, pen down, czy jak to woli pu, pd. I ja myślę, że na dzisiaj Wam chyba starczy. Więcej nie potrzebujecie, resztę trzeba wypraktykować tak naprawdę. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i do usłyszenia. Pozdrawiam.